Słowa Ewangelii według świętego Jana. Onego czasu zbliżała się Pascha żydowska i Jezus przyszedł do Jerozolimy i zastał w świątyni sprzedających woły, owce i gołębie i siedzących tych, co zmieniali pieniądze. A uczyniwszy jakoby bicz z powrozów, wypędził wszystkich ze świątyni, owce też i woły. Pieniądze zmieniających je rozsypał, a stoły powywracał. Do sprzedających zaś gołębie rzekł: Wynieście to stąd i nie czyńcie domu Ojca mego domem targowiska. I przypomnieli sobie uczniowie Jego, że jest napisane: Żarliwość o dom Twój pożera mię. Żydzi tedy, odzywając się, rzekli do Niego: Jaki znak dasz nam na dowód, że masz prawo to czynić? A odpowiadając Jezus rzekł im: Zburzcie tę świątynię, a ja w 3 dni ją odbuduję. Rzekli tedy Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty w 3 dni chcesz ją odbudować? Ale on mówił o świątyni ciała swego. I gdy powstał z martwych, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że o tym mówił, i uwierzyli Pismu i słowom, które wyrzekł Jezus. A gdy był w Jerozolimie w dzień święty Paschy, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc cuda, które czynił. Ale sam Jezus nie zwierzał się przed nimi, dlatego że znał wszystkich. I nie trzeba mu było niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co kryje się w człowieku.